Wielki powrót w Legii. Chodzi o napastnika. Legia ma przed sobą jeszcze dwa spotkania w tym roku, oba w fazie ligowej Ligi Konferencji. Do zajęć z pierwszym zespołem Wojskowych po kilku tygodniach wrócił Jean-Pierre Nsame. Szkoleniowiec Legii, Goncalo Feio, tak wyjaśnił tę sytuację. By być w naszej drużynie, trzeba zasłużyć sportowo, a także jako człowiek. Jean-Pierre Nsame tymczasowo trenuje z drugim zespołem, ma warunki do dalszej pracy oraz rozwoju oferowane przez Legia Training Center. Mówił dwudziestego pierwszego listopada szkoleniowiec Legii Goncalo Feio. Teraz doświadczony napastnik wrócił do zajęć z jedynką i przygotowuje się z Wojskowymi do czwartkowego meczu z F C Lugano w fazie ligowej Ligi Konferencji. We wtorkowym treningu uczestniczył także Kacper Tobiasz. Zawodnik wracający do optymalnej formy po kontuzji założył rękawice pierwszy raz od paru tygodni i miał ćwiczenia w bramce. Legia zagra z Lugano w najbliższy czwartek w Warszawie oraz z Djurgårdens na wyjeździe dziewiętnastego grudnia.